Witam Cię serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj dodamy sobie M Q T T Zigbee do naszego Home Assistanta, plus dodatkowo zainstalujemy sobie M Q T T Brokera, który będzie nam potrzebny. Jeżeli masz to już zrobione, to po prostu przewiniesz sobie do drugiej części filmu. Pamiętaj, subskrybuj kanał, daj łapki w górę lub w dół. Dobrze, rozpocznijmy instalację Mosquitto. Wchodzicie sobie w konfigurację, następnie w użytkownicy. Musicie dodać nowego użytkownika. W tym miejscu nadajecie nazwę użytkownika oraz hasło. Hasło oczywiście podajcie sobie jakieś bardziej skomplikowane. Ja tutaj dla przykładu podałem proste. No i musicie sobie zaznaczyć, że użytkownik będzie administratorem. Wchodzicie sobie w Supervisor, następnie add-on. Teraz musicie sobie wyszukać M Q T T i następnie zainstalować. Pamiętajcie, aby zaznaczyć automatyczne startowanie wraz z systemem. Następnie przechodzimy do konfiguracji. Tutaj będziecie sobie musieli wkleić dane. Podam Wam to w opisie filmu. Dajecie zapisz i startujecie M Q T T Broker. W konfiguracji wybieracie sobie integrację. Dajecie konfiguruj i musicie zaznaczyć wykrywanie.
No i mamy Mosquitto zainstalowane. Zapraszam do kolejnego kroku. Dobrze, przechodzimy sobie do Supervisor. Następnie do Add-on. Teraz musimy sobie wkleić link, z którego będzie pobierane rozszerzenie. Ja Wam go wkleję w opisie filmu. Zatwierdzamy. Teraz musimy sobie zresetować. No i szukamy sobie M Q T T Zigbee. Musisz sobie go zainstalować. Przechodzimy sobie do supervisora, następnie system. Teraz będziemy sobie szukali, w którym porcie U S B mamy nasz patyk. Przejdźcie sobie do hardware. Tutaj macie pokazane, jakie oznaczenie ma port. Musicie sobie go skopiować. No i przejdźcie sobie do Supervisor, Zigbee M Q T T. Teraz do konfiguracji. Tutaj macie port. Musicie wkleić ten swój. Następnie zmieniacie nazwę użytkownika oraz hasło. Tutaj też jest bardzo istotne, żeby na dole te cyfry pozmieniać, przynajmniej kilka cyfr. Dobrze, tutaj jeżeli dacie sobie true, to znaczy, że wasz patyk będzie wyszukiwał urządzenia Zigbee. Pamiętajcie, aby po dodaniu urządzeń to zmienić. W tym miejscu wpisujecie adres I P waszej malinki.
Z rozszerzeniem jeden osiem osiem trzy. Ok, zapisujecie sobie. Teraz startujecie Zigbee M Q T T. Jeżeli macie tutaj zieloną ikonkę, to znaczy, że jest, że jest wszystko ok. W tym miejscu macie waszego M Q T T brokera. Dalej wchodzicie sobie w rekonfigurację. Tutaj wpisujecie dane, które wcześniej wpisaliście. Zatwierdzacie. Przechodzicie dalej. Dobrze, i tutaj macie M Q T T. Za chwilkę dodamy sobie urządzenie. Jeżeli macie jakieś urządzenie, to zazwyczaj trzeba przytrzymać przycisk dłużej i on się zacznie parować. Tutaj nam dodało urządzenie. Dokładnie jest to czujnik temperatury oraz, y, wilgotności. Tutaj widzimy pomiary. No więc mamy dodany nasz czujnik. Pamiętajcie, subskrybujcie kanał, oglądajcie kolejne odcinki. Dzięki za oglądnięcie, cześć.